Cześć, Sebastian Kocoł, firma Glipton. Witam Was na drugim dniu targów SEMA. Słuchajcie, dzieje się tutaj niesamowity, niesamowity biznes. Jesteśmy mega, mega zajęci, stoisko jest rozchwytywane, jest super atmosfera i działamy. To, co my mamy tutaj niezwykłego, to wspaniałe szczotki, które produkujemy w Polsce od 11 lat. One są produkowane, sprzedawane w Polsce, polscy detailerzy, klienci uwielbiają nasze szczotki. I teraz pojechaliśmy do Stanów, żeby je na międzynarodowych targach SEMA pokazać światu. One są ręcznie robione, wykonane z najlepszych materiałów, naturalne włosie, naturalne drewno, ekologiczny lakier. Są fantastyczne. Możemy położyć na to Twoje logo i spójrzcie, jaką mają trwałość. Zupełnie nowa szczotka, fantastyczne czyste włosie, 6 miesięcy codziennie używana w studiu detailingowym w Warszawie. 2 lata codziennie używana na myjni w Poznaniu i 3 lata codziennie używana na myjni. Spójrzcie, wygląda fantastycznie, cały czas działa. Oprócz tego wkrótce wystartujemy z nowym projektem. Bardzo unikalna wersja, specjalnie dla klientów polskie. Już wszystko jest przygotowane, tylko limitowana edycja. Widzimy się niedługo i do zobaczenia. Pozdrawiam Was z targów. Trzymajcie się, cześć!